Cześć, witam w kolejnej odsłonie Zapytaj Trenera i dzisiaj jako pierwsze przeczytam pytanie od Małgosi. Cześć, mam pytanie. Podciągać się lepiej na początku treningu pleców po rozgrzewce, czy lepiej na końcu, żeby je jeszcze bardziej dotyrać? Małgosiu, bardzo ważną rzecz tutaj poruszyłaś po rozgrzewce. Wiele osób przychodzi na treningi, obserwuje ich w klubie i muszę przyznać ze smutkiem, że właśnie zaczynają od razu od ciężkich ćwiczeń, nie rozgrzewając swojego ciała. Mija jakiś czas, potem przychodzą, mówią, że bolą barki, ścięgna, przyczepy, odpuszczają zupełnie treningi. I chcę tutaj naprawdę uczulić wszystkich, którzy uprawiają jakąkolwiek aktywność fizyczną. Moi drodzy, rozgrzewajmy się. Rozgrzewka to jest tak samo element treningu. To nie jest jakiś zbędny dodatek dla osób, które, nie wiem, mają większą świadomość, tylko to jest naprawdę bardzo ważny element treningu. I uczulam wszystkich, żeby rozgrzewać się, podnieść najpierw tą temperaturę, ciepłotę ciała, podnieść tętno naszego serca, żeby wskoczyło na wyższe obroty i dopiero później zrobić jeszcze jedną, dwie serie robocze ćwiczenia na daną partię mięśniową, którą chcemy zacząć i dopiero wejść w odpowiednią fazę treningu. Jeśli chodzi o samo stricte podciąganie, to zależy, jaki jest Twój priorytet, jeśli chodzi o rozbudowę mięśni najszerszych grzbietu. Jeśli brakuje Ci szerokości i chciałabyś, aby to było Twoim priorytetem, to warto zaczynać wtedy trening od właśnie podciągania się. Jeśli traktujesz to jako element treningu na plecy, żeby tylko zaatakować mięśnie pod innym kątem, to może być to również na końcu. Mój plan treningowy na przykład wygląda w ten sposób, że zaczynam od ściągania drążkiem, a kończę trening pleców właśnie trzema seriami podciągania na drążku. No z racji tego, że jest to już koniec treningu i ważę 117 kg, nie będę ukrywał, że nie daję rady zrobić tego z ciężarem własnego ciała. Korzystam wtedy ze specjalnej maszyny, gdzie jest podpórka i mogę sobie pomóc, dopinając odciążnik. Ale jeżeli są osoby bardzo silne genetycznie, to mogą to ćwiczenie również robić na końcu treningu z własnym ciałem, bądź nawet jeszcze dowieszać odpowiedni ciężar. Także jak masz ułożony priorytet treningowy, tak po prostu wplataj podciąganie się na drążku, ale bardzo fajnie tutaj właśnie zaczęłaś pytanie od tego, czy po rozgrzewce. To jest bardzo istotny element treningu.
Następne pytanie mam od Eryka. <clears throat> Eryk napisał do mnie tak. Od września trenuję zgodnie z pańskimi radami. Trzymam się diety z dodatnim bilansem kalorycznym, pragnę zbudować masę mięśniową. Robię cardio 2-3 razy w tygodniu. Do rzeczy, moja dziewczyna jest zmartwiona tym, że przeszedłem na taką dietę, bo chciałaby, żebym miał na brzuchu kaloryfer. Pytając o radę pewnego fachowca z magazynu kulturystycznego i forum, usłyszałem, że przy moim 20% poziomie tłuszczu zbuduję więcej tłuszczu niż masy mięśniowej oraz że powinienem zmniejszyć poziom tkanki do 12% i dopiero potem budować mięśnie. Czyli mam porzucić obecny plan i zacząć redukcję. To kompletnie mnie podłamało i odebrało chęci do treningów, gdyż myślałem, że robię wszystko dobrze. Jakie jest Pana zdanie? Ryku, no niestety moje zdanie jest podobne do zdania fachowca z magazynu kulturystycznego i forum, ponieważ przy zatłuszczeniu organizmu 20% zanikają te szczegóły mięśniowe, zanika kaloryfer na brzuchu, taki przysłowiowy. No i niestety jest w tym dużo racji, że więcej zbudujesz tłuszczu, czyli tkanki tłuszczowej niż masy mięśniowej. Jest to spowodowane tym, że organizm po prostu ma już taki zapas energetyczny, że będzie starał się go dalej powiększać. I tutaj naprawdę oparłbym się na tym, żeby zrobić jednak tą redukcję albo próbować tak ułożyć dietę, aby zmienić swój skład ciała, <clears throat> bo budowanie mięśni i redukcja tkanki tłuszczowej nie jest możliwa w tym samym czasie z fizycznego punktu widzenia, ponieważ redukcja to deficyt, budowanie to nadwyżka kaloryczna, ale jeśli chodzi o zmianę składu ciała, to można tak manipulować makroskładnikami w diecie i kalorycznością diety, żeby oszukiwać delikatnie organizm i zachowywać w miarę podobną wagę, zamieniając tłuszcz na mięśnie. <clears throat> Musisz też wiedzieć, że osoby mocno zatłuszczone po zrzuceniu tkanki tłuszczowej wyglądają nawet nie tyle, że dużo lepiej, ale wydają się większe, ponieważ mięśnie, odtłuszczona sylwetka wygląda dużo bardziej wyraziście, jest dużo bardziej atletyczna i ja myślę, że warto jest trzymać tą formę taką, tą swoją mięśniową na takim w miarę niskim poziomie tkanki tłuszczowej, nawet dla samego siebie. Wtedy też łatwiej oceniać postępy, jeśli budujemy tą masę mięśniową. I ta nadwyżka kaloryczna podczas budowania masy mięśniowej wcale nie musi być Bóg wie jak wysoka, bo wytłumaczę Ci na zasadzie napełnionej wodą szklanki.
Czy jest różnica, jeśli mamy szklankę już pełną, czy wlejemy tam pół litra wody więcej, czy 4-5 kropel? Nie, i tak się przeleje. A jak wlejesz tam pół litra wody więcej, to będziesz musiał po prostu więcej wycierać szmatą. I tak samo jest z organizmem, że aby budować masę mięśniową, nie musi być Bóg wie jakiej nadwyżki kalorycznej. Wystarczy naprawdę 300, 200-300 kalorii. I tak staram się robić właśnie układając diety moim podopiecznym, że idziemy delikatnie ponad zapotrzebowanie organizmu z tym bilansem kalorycznym, żeby stworzyć anabolizm mięśniowy, ale żeby też nie dochodziło do nadmiernego otłuszczenia tej sylwetki. I tak też robię sam ze sobą. No generalnie w tej chwili ustaliłem już sobie jakiś bilans kaloryczny, gdzie oczywiście znajdują się dni wyższego zapotrzebowania, gdzie trenuję nogi, plecy, robię jakieś tam interwały, żeby też podnieść tą wydolność okresowo, ale tą formę taką w jakimś określonym poziomie tkanki tłuszczowej trzymam cały czas i dzięki temu mogę racjonalnie określać, czy zrobiłem postęp, czy zbudowałem na przykład masę mięśniową na określonych grupach mięśniowych tam, gdzie chciałem. Jak jest sylwetka mocno otłuszczona, no niestety nie można tego ocenić w racjonalny sposób i ta sylwetka gdzieś tam później ginie. Także myślę, że na pewno tutaj warto by było się zastosować do tych porad. A co się tyczy, że podłamało Cię to trochę, niech będzie dla Ciebie naprawdę takim kopem motywacyjnym to, że będziesz wyglądał dużo lepiej, a przede wszystkim Twoja dziewczyna będzie z tym dużo bardziej szczęśliwsza, ale myślę, że Ty też będziesz lepiej się z tym czuł i warto tutaj na pewno włączyć tą dietę redukcyjną na jakieś 8-12 tygodni, żeby zejść właśnie z tym poziomem tkanki tłuszczowej. Także życzę Ci powodzenia. Korzystaj dalej z rad z forum Zapytaj Trenera i czerp z tego korzyści. Następne pytanie mam od Wojtka. Wojtek napisał do mnie tak. Witam Panie Michale, w tej chwili jestem na masie i na priorytet biorę ramiona, które od zawsze mam bardzo słabe. Co Pan sądzi o tym planie? Pierwsze, wyciskanie wąsko i uginanie hantli, czyli rozumiem, że trenujesz w superseriach. Potem pompki w podporze, uginanie sztangi na modlitewniku, wyciąg górny linki, wyciąg dolny linki, przedramiona podchwyt, nachwyt. Wyciskanie wąsko, uginanie hantli. No myślę, że to jest trening taki przeplatany i dwa ostatnie ćwiczenia są po prostu na przedramiona. Muszę Ci powiedzieć, że jest to fajny plan. Jeśli chodzi ogólnie o trenowanie ramion, to na przestrzeni 5-6 lat, gdzie zajmuję się kulturystyką w tej chwili, mój pogląd na trenowanie poszczególnych grup mięśniowych z racji też stażu i tego, co się dzieje z moimi podopiecznymi, których prowadzę, trochę się zmienił.
To znaczy na początku gdzieś wiadomo, że też miałem swojego trenera, słuchałem się go i trenowałem tak, jak mi zalecał. Później wiele rzeczy zacząłem się uczyć, jeździć na szkolenia i tam otworzono mi również oczy, że duże grupy mięśniowe potrzebują dużo więcej pracy, mniejsze grupy potrzebują mniej pracy. Z racji tego, że biceps i triceps są to jedne z mniejszych grup mięśniowych w naszym organizmie, skróciłem objętość treningową, zmniejszyłem ilość serii i włączyłem właśnie super serię do swojego treningu. I muszę Ci powiedzieć, że od kiedy trenuję właśnie ramiona w super seriach z bardzo krótkimi przerwami, dosłownie 30 sekund pomiędzy jednym a drugim ćwiczeniem, żeby praktycznie tylko przejść z maszyny na maszynę, gdzie robię maksymalnie po 15 serii na biceps i 15 na triceps. Trening zajmuje mi maksymalnie pół godziny, moje ramiona zaczęły rosnąć. Robię je raz w tygodniu, raz na 5 dni i naprawdę jestem w tej chwili zdania, że wcale więcej nie oznacza lepiej. Osoby, które oglądają właśnie odcinki Zapytaj Trenera bądź mój dziennik sportowca, zauważyły właśnie, że zmniejszenie objętości treningowej i ilości serii wpływa również na ich wyniki w trenowaniu ramion pozytywnie. Więc nie jest to jakby tylko moje spostrzeżenie, ale też spostrzeżenie osób, które właśnie są aktywne w naszym programie. I uważam, że ten trening będzie bardzo odpowiedni dla Ciebie. Myślę, że powinieneś go stosować przez jakieś 4 tygodnie i z powodzeniem będziesz z niego naprawdę bardzo, bardzo zadowolony. Tutaj mam jeszcze jedno pytanie na ten odcinek od Mateusza. Mateusz napisał do mnie następujące pytanie. Cześć Michał, mam pytanie. Pamiętam, jak miałeś przepuklinę. Jaka to była przepuklina? Pępkowa. Czy miałeś problem z poceniem się? Miałem rok temu zabieg na przepuklinę pachwinową. Nie wiem, czy nie wyjdzie mi z drugiej strony. Czuję takie napięcie i pocę się dość znacznie. Nie wiem, czy to przez ciśnienie wewnątrz. Bardzo bym prosił o odpowiedź. Mateusz, nie sądzę, aby potliwość Twojego organizmu była powiązana bezpośrednio z przepukliną i z zabiegiem, bo wydaje mi się, że raczej nie ma to jakiejś korelacji, nie jest to powiązane, a wyjście jakby przepukliny z drugiej strony no może być wynikiem tego, że no coś się jednak dzieje nie tak. Radziłbym Ci udać się jeszcze raz do jakiegoś dobrego specjalisty i po prostu no zbadanie tego, czy trzeba dołożyć jakąś drugą siatkę, czy potrzebny jest zabieg.
Albo być może wykonujesz po prostu coś w swoich treningach nie tak. Natomiast pocenie się jest to taka indywidualna kwestia organizmu. Jedne osoby pocą się bardziej, drugie pocą się mniej. Powiem Ci, że no ja należę do osób, które pocą się bardzo mocno na treningach, ale też bardzo intensywnie trenuję. Nawet jeśli jest to trening cardio, no w tej chwili mam taki okres, że nie mam szykowania się, nie mam okresu startowego, czyli nie szykuję się do zawodów. Dokręcam to cardio w ilości 20 minut, ale jest to taki trening cardio wysokiej intensywności. To też wychodzę po takim treningu dość mocno spocony, mimo że trwa on 20 minut. Ale ogólnie pocenie się moim zdaniem nie ma powiązania z operacją, z zabiegiem, ani z tym, że masz przepuklinę. Także tutaj jeśli chodzi o przepuklinę, to proponuję iść do lekarza, a jeśli chodzi o pocenie, to mówię, na pewno jest to intensywność treningowa, albo być może spożywasz jakieś suplementy, które wpływają na właśnie metabolizm organizmu, gdzie wtedy ta potliwość może być podwyższona. Są nawet przyprawy, które wpływają na termogenezę organizmu, tak jak pieprz, pieprz kajeński, imbir. Są to przyprawy, które dodane właśnie w ciągu dnia mogą powodować to, że Twój organizm będzie mocniej się pocił. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że odpowiedziałem w prosty sposób, zrozumiały, że będziecie zadowoleni po obejrzeniu kolejnego odcinka. Zapraszam do zadawania pytań, do śledzenia nowej strony zapytajtrenera.pl, do odwiedzania portalu i oczywiście filmików instruktażowych na YouTubie. Pozdrawiam.